Witajcie, drodzy Państwo. W polskim życiu publicznym dojrzewa moment, który może na nowo zdefiniować kierunek, w jakim podąży państwo. Donald Tusk, człowiek, który wrócił do władzy w aureoli europejskiego zbawcy, dziś staje wobec kryzysu, który sam sprowadził na kraj. Gospodarka się chwieje, bezrobocie rośnie, rolnictwo ma problemy, służba zdrowia pogrąża się w chaosie, a społeczne nastroje coraz bardziej przypominają te z końców lat 90., pełne bezsilności, złości i poczucia zdrady. Tymczasem w Pałacu Prezydenckim dojrzewa plan, plan nie zemsty, lecz odpowiedzialności. Karol Nawrocki, prezydent, który jeszcze niedawno był przez rządowe media przedstawiany w jak najgorszym świetle, dziś wyrasta na jedynego realnego obrońcę państwowości. Bo oto głowa państwa przestaje być biernym obserwatorem degrengolady władzy wykonawczej. Zaczyna działać. Wbrew mediom, wbrew presji z Brukseli, wbrew partyjnemu reżimowi Koalicji Obywatelskiej. Wbrew Donaldowi Tuskowi, który kolejny rok próbuje zatopić Polskę w długach. Teraz ten uśmiech znika. Coraz częściej pojawia się niepewność, a nawet strach, bo prezydent Karol Nawrocki ma w rękach nie tylko konstytucję, ale i mandat obywateli, którzy mają dość zdrad i hipokryzji rządu. Nie trzeba być ekonomistą, by zobaczyć skalę katastrofy. Polska zadłuża się dziś w tempie 1 200 000 000 złotych dziennie. Każda godzina rządów Donalda Tuska to kolejne dziesiątki milionów długu, które spadną na barki przyszłych pokoleń. Tusk obiecywał rozwój, stabilność i europejski poziom życia. Tymczasem jedyne, co osiągnął, to europejski poziom deficytu. Państwo przypomina pacjenta podłączonego do respiratora kredytowego, a jednocześnie nie widać żadnych nowych inwestycji, fabryk ani reform. A te inwestycje już rozpoczęte są sabotowane. Każdy najmniejszy powód jest dla premiera wygodnym narzędziem, by opóźniać rozwój. Widać tylko medialne slogany, które mają przykryć brutalną prawdę. Polska dryfuje pod rządami Tuska. Najbardziej dramatyczna jest sytuacja w służbie zdrowia. Lekarze odchodzą, pielęgniarki protestują, a pacjenci tygodniami czekają na podstawowe badania. Szpitale powiatowe są w stanie agonalnym, a rząd, zamiast inwestować w sprzęt, kadry i dostępność, zajmuje się politycznymi rozgrywkami wokół Narodowego Funduszu Zdrowia. Donald Tusk obiecywał, że nikt nie zostanie bez pomocy, ale dziś tysiące Polaków wiedzą, że to były tylko słowa. W mediach coraz częściej pojawiają się informacje o pacjentach odsyłanych z kwitkiem. Podobnie jest z rolnictwem. Polscy rolnicy, którzy przez dekady stanowili kręgosłup gospodarki, zostali pozostawieni samym sobie. Zalew taniego zboża z Ukrainy, dramatyczny spadek cen skupu, rosnące koszty produkcji to codzienność tysięcy gospodarstw.
A rząd wysyła ministra na konferencje i spotkania w Brukseli, gdzie uśmiechy i deklaracje zastępują realne działania. Dla Tuska rolnik to tylko element statystyki, a nie człowiek, który codziennie walczy o przetrwanie. Na tym tle działania prezydenta Karola Nawrockiego nabierają symbolicznego znaczenia. Jego seria wet wobec destrukcyjnych ustaw to nie kaprys polityczny, lecz świadomy akt obrony państwa. Kiedy rząd próbuje przeforsować zakaz hodowli zwierząt futerkowych, uderzając w tysiące miejsc pracy i wolność gospodarczą, prezydent mówi nie. Kiedy Tusk chce łatać dziury budżetowe podnoszeniem podatków, Nawrocki przypomina, że Polacy nie są dojną krową, lecz obywatelami, którym należy się szacunek. Nie zamierzam akceptować podnoszenia danin. Te słowa z Pałacu Prezydenckiego stały się symbolem oporu wobec fiskalnego terroru rządu. Ale prawdziwa gra dopiero się zaczyna. Kluczowym punktem na politycznej mapie jest budżet na 2026 rok. Konstytucja jasno mówi, jeśli Sejm nie uchwali ustawy budżetowej w ciągu 4 miesięcy od jej przedłożenia, prezydent może rozwiązać parlament. Dokument trafił do Sejmu 26 września, a to oznacza, że 26 stycznia może stać się dniem końca rządu Donalda Tuska. A Karol Nawrocki i jego kancelaria doskonale znają te przepisy. Co więcej, prezydent przygotowuje się do ich wykorzystania w sposób, którego Tusk nie przewidział. Bo nie chodzi tu o awanturę polityczną, lecz o konstytucyjny mechanizm naprawczy. Gdy rząd przestaje działać w interesie obywateli, prezydent ma obowiązek reagować. I wszystko wskazuje na to, że Nawrocki jest gotów ten obowiązek wypełnić, nawet jeśli oznacza to polityczne trzęsienie ziemi. Po jego stronie stają coraz liczniejsze środowiska, od konserwatywnych rolników po przedsiębiorców zmęczonych podatkowym chaosem. Co ciekawe, rośnie też rola Konfederacji, która może stać się kluczowym języczkiem uwagi. Dla Tuska to scenariusz koszmarny. Bo to właśnie ugrupowania, takie jak Nowa Nadzieja Sławomira Mentzena czy Narodowe Skrzydło Konfederacji, mogą wesprzeć prezydenta w tworzeniu alternatywnej większości. Nie chodzi tu o formalną koalicję, lecz o wspólne rozumienie idei państwa suwerennego, wolnego od dyktatu Berlina i brukselskich urzędników. W tej układance Konfederacja może odegrać rolę katalizatora zmian. Z jednej strony reprezentuje nastroje społeczne, zmęczenie biurokracją, nadregulacją i rosnącym fiskalizmem. Z drugiej może pomóc zbudować większość parlamentarną, która poprze prezydenta w walce o nowy rząd. Mentzen już zapowiedział, że nie ma zamiaru wspierać rządu, który podnosi podatki i ignoruje przedsiębiorców. Jeśli dodać do tego niezadowolenie w Polskim Stronnictwie Ludowym czy Polsce 2050, może się okazać, że rząd Tuska stoi na kruchym fundamencie.
Bo coraz wyraźniej widać, że Donald Tusk utracił kontakt z rzeczywistością. Żyje w świecie konferencji prasowych, kamer i propagandowych przekazów, podczas gdy społeczeństwo tonie w inflacji, niepewności i poczuciu utraty wpływu na własne życie. W tej sytuacji prezydent Nawrocki staje się nie tylko przeciwnikiem politycznym, ale i symbolem nadziei na państwo, które znów służy obywatelom. Trzeba to powiedzieć jasno. Karol Nawrocki jest dziś ostatnim gwarantem równowagi konstytucyjnej. W obliczu rządu, który marginalizuje Trybunał Konstytucyjny, atakuje niezależne media i pozbawia środków instytucje kontrolne, prezydent staje po stronie prawa i obywateli. Wie, że jeśli będzie trzeba, Polacy staną za nim, bo dziś to nie pałac prezydencki jest symbolem władzy, ale bastionem obrony przed samowolą rządzących. Donald Tusk reaguje na to coraz bardziej nerwowo. Zamiast rzeczowej debaty pojawiają się oskarżenia o blokowanie reform i hamowanie postępu. Ale jaki to postęp, skoro sprowadza się do podwyżek podatków, zwolnień w administracji i zadłużania państwa? Jaki to rozwój, skoro bezrobocie wśród młodych jest najwyższe od lat, a polskie firmy upadają pod ciężarem nowych regulacji? Prezydent Karol Nawrocki rozumie, że nie można dłużej udawać, iż wszystko jest w porządku. Państwo, które zadłuża się na skalę 1 200 milionów złotych dziennie, nie jest stabilne. Rząd, który ignoruje rolników, lekarzy i przedsiębiorców, nie jest odpowiedzialny. A premier, który dba bardziej o swoją pozycję w europejskich strukturach niż o interes narodowy, nie jest przywódcą, jest administratorem chaosu. Dlatego w powietrzu czuć zmianę. Coraz więcej Polaków widzi, że prezydent Nawrocki nie jest figurantem, lecz przywódcą gotowym do działania. Wbrew propagandzie, wbrew naciskom, wbrew kalkulacjom. Wie, że jego obowiązkiem jest obrona państwa, nawet jeśli oznacza to konfrontację z rządem. Tusk może próbować straszyć, może próbować szantażu finansowego wobec kancelarii prezydenta, ale nic już nie powstrzyma procesu, który się rozpoczął. Procesu odzyskiwania państwa dla obywateli. Bo wbrew wszystkim politycznym grom, wbrew mediom i spinom, Polska wciąż ma szansę na odnowę. I tę szansę uosabia dziś Karol Nawrocki, prezydent, który może położyć kres erze Donalda Tuska. Nie przez rewolucję, lecz przez konstytucyjne działanie, rozsądek i odwagę. Bo Polska nie potrzebuje już kolejnych obietnic, potrzebuje lidera, który powie dość. I wygląda na to, że ten lider już jest w Pałacu Prezydenckim. A co wy o tym sądzicie? Czy Karol Nawrocki da radę powstrzymać Donalda Tuska? Czekamy bardzo na wasze komentarze, które pomogą nam walczyć z niekorzystnym algorytmem. Dziękujemy za każdy z nich oraz za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.